Konserwacja i dostępność części zamiennych sprawiają, że nawet po dekadach eksploatacji Ursusy te potrafią wciąż pracować jak nowe. Ale teraz przyjrzyjmy się wyposażeniu standardowemu. Zarówno C trzysta trzydzieści, jak i C trzysta sześćdziesiąt oferowały w swoich czasach bardzo solidne wyposażenie, które odpowiadało potrzebom ówczesnych gospodarstw. Ursus C trzysta sześćdziesiąt w wersji standardowej posiadał dwucylindrowy silnik o mocy trzydziestu koni mechanicznych, sześć biegów do przodu i dwa biegi wsteczne, hamulce tarczowe na obu osiach, trzypunktowy układ zawieszenia T U S umożliwiający pracę z większością popularnych narzędzi rolniczych. Natomiast Ursus C trzysta sześćdziesiąt wyróżniał się bardziej zaawansowaną konstrukcją. Czterocylindrowy silnik o mocy pięćdziesięciu dwóch koni, dziesięć biegów do przodu i dwa wsteczne, wygodniejszą kabinę operatora, w nowoczesnych wersjach lepszą izolacją akustyczną, wzmocniony układ hamulcowy i hydrauliczny, dostępne opcje dodatkowe. Oba modele można było i wciąż można doposażyć w różnorodne narzędzia i ulepszenia, które znacząco zwiększają ich funkcjonalność. Dla Ursusa C trzysta trzydzieści dostępne są między innymi pług, kultywator, rozsiewacz nawozu, opryskiwacz.